Jakie wartości wnosi psycholog sportu w zespole Górnika Konin?
Psycholog sportu jest takim człowiekiem, który na wielu płaszczyznach w sporcie pomaga zawodnikom i w ogóle całemu klubowi. Zawodnicy zmagają się z niesamowicie dużym stresem, zmagają się z komunikacją między sobą, zmagają się z przezwyciężaniem trudności emocjonalnych. Psycholog sportu jest tym, który mając pewien zasób wiedzy, pomaga zawodnikom radzić sobie i z tym stresem, i z poprawą koncentracji, i z motywacją, i z komunikacją, i z regulowaniem też emocji, które pojawiają się na boisku.
W jaki sposób sport pomaga w rozwoju młodego człowieka?
Sport jest wpisany w jedną z części rozwojowych człowieka, bo zauważamy przecież, że człowiek nie jest samym ciałem. I właśnie na tym polega geniusz właśnie psychologii sportu, że zauważyła, że aby się rozwijać sportowo, trzeba rozwijać się też na wielu innych płaszczyznach. I stąd psychologia sportu wie, że należy ujmować człowieka holistycznie, a więc na wielu rozwojach musi się rozwijać. Musi się rozwijać fizycznie, psychicznie, intelektualnie, duchowo. I tak naprawdę psychologia sportu pomaga tutaj w tym rozwoju charakteru młodego człowieka. Potrafi też znaleźć narzędzia, które pomagają utrzymanie koncentracji uwagi, motywacji. A więc tak naprawdę rozwój psychiczny tego młodego człowieka jest w tej sferze fizycznej również bardzo dobrze skorelowany i dlatego można powiedzieć, że osiągnięcia fizyczne są również uzależnione od tych wszystkich komponentów psychicznych. No ale tak jak mówiłem, nie tylko, też komponenty duchowe, komponenty intelektualne, one wszystkie mają wpływ na ten rozwój psychiczny młodego człowieka.
Czy uprawianie sportu pomaga w radzeniu sobie ze stresem i presją?
No tak, zdecydowanie. W ogóle psychologia dzieli stres na takie dwie części, dwie gałęzie. Jedno to jest eustres, czyli ten pozytywny stres, i drugie to jest deustres, czyli ten negatywny, który <laughs> zazwyczaj nam się kojarzy ze słowem stres. Ale my właśnie w sporcie koncentrujemy się na tym dobrym stresie, na tym eustresie. To jest stres, który tak naprawdę motywuje do działania, który stymuluje do osiągnięcia celów. I właśnie zwykle pojawia się wtedy, kiedy młodzież jest zapraszana do jakiegoś wielkiego wysiłku, który jest postrzegany z wyzwaniem. Ten stres ma bardziej pomagać niż przeszkadzać, a więc napędzać ten motor motywacji i tak naprawdę ten stres ma służyć. Uczymy tego, aby ograniczać ten dystres, czy ten negatywny stres, a wzmacniać ten eustres, czyli to, co może pomóc młodemu człowiekowi.
Jakie kompetencje rozwinięte przez sport przydają się w dorosłym życiu?
Myślę, że faktycznie sport rozwija młodego człowieka i warto tutaj inwestować w ten sport, dlatego że młody człowiek uczy się samodyscypliny tutaj, uczy się radzenia sobie z emocjami, radzenia sobie ze stresem. Ma taką umiejętność też wyznaczenia sobie takich dobrych, kompetentnych celów, bo tutaj w tej motywacji jest to niesamowicie ważne. Wytrzymałość, wytrwałość i siła. Młodzi ludzie poznają siebie, na ile można, na ile jest ta granica tej fizyczności i odporności psychicznej. Zresztą tej odporności też się tutaj uczą i chyba wszystko to, co można powiedzieć, że rozwija charakter młodego człowieka, a więc ta samodyscyplina, podporządkowanie pewnym regułom, granie fair play chociażby na boisku, to są wszystko takie kompetencje, które na pewno przydadzą się w dorosłym życiu i będą procentować. Jestem o tym przekonany.